Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w moim gabinecie. Zapraszam Was na czytanie duszy na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty dla Trygonu Ognia. Wiadomości zaczniemy od znaku Barana, później przejdziemy do znaku Lwa, a na koniec będzie czytanie dla Strzelca. Czasówka jest również zawarta w filmie, tak więc nie martwcie się, możecie przewinąć do swojego znaku zodiaku. Zapraszam Was też na czytania nagrane. Pokażę Wam za chwilkę, w jaki sposób dostajecie czytania nagrane. Czytania nagrane możecie zamówić poprzez napisanie do mnie maila. Adres mailowy macie, macie również tutaj. Możecie zamówić czytania duszy z kart duszy, które za chwilkę zobaczycie. Możecie zamówić czytania lekcje i długi karmiczne. Czy znacie swoją karmę? Czy znacie swoje lekcje karmiczne? Czy znacie swoją karmę rodową? W jaki sposób lekcje duszy wpływają na Waszą obecną sytuację? Czy te lekcje są odrobione, czy te lekcje są w kółko przerabiane? Czy karma rodowa nie blokuje Was przed tym Waszym szczęściem tutaj właśnie w tym życiu? Czy nie nosicie długów przodków na swoich plecach? Na te wszystkie pytania odpowiemy na czytaniach lekcji i długi karmiczne. Kolejnym z czytań jest czytanie partnerskie. Jeżeli wyślecie mi swoją datę urodzenia, swoje imiona oraz partnera, sprawdzamy potencjały Waszego związku, sprawdzamy emocje, jakie ma druga osoba do Was, sprawdzamy, co się zadzieje w relacji, jakie potencjały ma ta relacja, jakie archetypy nosi partner, więc to też jest wspaniałe czytanie. Horoskopy biznesowe, czytania anielskie, czytania poprzednie życia droga duszy, więc odczyt z kronik Akaszy. To też jest wspaniałe czytanie, które również macie dostępne u mnie. Cóż, przechodzimy do znaku baranka, natomiast jeszcze Wam powiem, czytanie dostajecie w prywatnym linku, ono nie jest widoczne dla nikogo innego niż Wy. Czytanie trwa od czterdziestu do czterdziestu pięciu minut, więc dostajecie cały film dla siebie z nieograniczoną liczbą odtworzeń. To co, kochani, przechodzimy do baranka i przenosimy się od drugiej strony kamery na drugą stronę kamery. Przechodzimy teraz do poszczególnych znaków zodiaku. Zaczynamy sobie od Trygonu Ognia i od znaku barana. Dla baranów będzie sporo informacji, wiadomości, korespondencji. To są takie wiadomości, które trudno zdobyć, ale do Was docierają. Bądźcie otwarci na informacje, zgromadźcie fakty, by pomogły podjąć Wam decyzję, która idzie w parze, być może z uczciwością, ponieważ jest tutaj karta zaufania. Możecie zdobyć jakąś informację, na przykład poprzez usłyszenie czegoś o sobie, o swoim partnerze, o swoim dziecku. Możecie zobaczyć coś w telefonie właśnie partnera, dziecka, ale też może ktoś Wam coś powiedzieć takiego, gdzie to zaufanie, to zaufanie może zostać nadszarpnięte, bo tutaj mamy energię złamanej strzały. Złamana strzała mówi o jakimś takim strzale energetycznym.
pozbycia się potrzeby bronienia się i przygotowania na to, żeby przyjąć energię pokoju, po prostu porozmawiać na spokojnie. Więc gdzieś te informacje na samym początku, zwłaszcza miesiąca sierpnia, czy nawet dookoła pełni dziewiątego sierpnia, mogą Wam dać taki strzał energetyczny w serce. Może to zaufanie zostać nadszarpnięte i może być potrzeba refleksji. Strażniczka zwierciadła, poświęć więcej czasu, poświęć więcej czasu na refleksję, poświęć czas na tym, żeby pomyśleć o swoich pragnieniach, może o swoich atutach, może o swoich talentach, albo o stojących przed Wami wyzwaniach oraz o tym, jak daleko zaszliście. Ta karta też radzi, dostrzeż swoje dary, przyjrzyj im się. Też się może przyglądać ktoś Wam w internecie, przyglądać, podglądać, podpatrywać. Możecie Wy też kogoś podpatrywać w internecie, może przez to, czego się dowiecie, może przez to, co usłyszycie, może przez to, co zobaczycie. Ta wyrocznia też mówi o tym, że możecie mieć proroczy sen, że możecie mieć jakąś wizję, ale zwłaszcza myślę, że to może chodzić o uczucia, relacje, może też chodzić o przyjaźń, bo mamy kartę przyjaźni z kolejnych kart duszy. Przyjaźń będzie bardzo ważna, będziecie mieli wsparcie przyjaciół, ale też ta karta wyroczni wody radzi: umów się na dzień zabawy z jednym lub kilkoma przyjaciółmi, więc będzie czas na zabawę, będzie czas na pozytywną energię przede wszystkim. Drogie baranki, otaczajcie się pozytywnymi ludźmi, unikajcie negatywności, unikajcie negatywnych słów, mówienia o sobie, na przykład w słowach nie potrafię, nie dam rady, jestem niewartościowa, niewartościowy, już nic mnie dobrego nie spotka. Spotka Was zdecydowanie, bo macie kartę otrzymywania. Bądźcie otwarci na otrzymywanie dobra. Uwierzcie, że jesteście warci obfitości. Wkrótce otrzymacie jakiś dar, więc może to być dar, może to być prezent, a może to być otrzymanie ważnej informacji. Zobaczcie, ona tutaj trzyma kulę. Może coś więcej wie, może coś więcej przeczuwa, może coś więcej słyszy. I to wszystko doprowadzi do uzdrowienia energii u Was właśnie w miesiącu sierpniu. Uzdrawianie energii, uzdrawianie relacji, uzdrawianie sytuacji. Co Wam ta karta podpowiada? A może czytanie prywatne? Tutaj mamy Merlina. On widział więcej, on czuł więcej. I może właśnie te ważne informacje są stąd, że po prostu e, dostaniecie informację na czytaniu prywatnym i otworzy Wam wgląd w coś, gdzie przeczuwaliście, ale nie wiedzieliście dokładnie tego, Co będzie. Ostatnia z kart to karta wsparcia. Poproście o pomoc, odpoczywajcie więcej, dbajcie o siebie, dbajcie o swoją energię, przede wszystkim otaczając się pozytywnymi ludźmi, przede wszystkim otaczając się pozytywnymi wibracjami. Podnieście swoją wibrację, podnieście swój poziom właśnie energetyczny. Jeszcze jedną kartę dla Was wylosuję, co będzie ważne w miesiącu sierpniu. Kochane baranki, Budda, potęga radości, potęga taka, wiecie, tęcza po burzy. Gdy wychodzi słońce, wychodzi też tęcza. Więc myślę, że, że ten przekaz miał Wam powiedzieć to, że będziecie wiedzieli więcej, będziecie słyszeli więcej, będzie do Was docierało więcej i to pomoże Wam uwolnić się od negatywności, umocnić się, być silniejszym niż tak naprawdę Wam się wydaje i mieć wglądy w to, co się wydarzy. Przechodzimy sobie teraz do znaku zodiaku lwa. Lwa również bardzo istotne będzie zaufanie. No właśnie, co dla Was znaczy ta karta, kochani? Z jednej strony jest to karta rada, żebyście skoczyli w nieznane, żebyście mieli wiarę, żebyście szli naprzód, żebyście uwierzyli, że potraficie latać, żebyście zaufali swoim mocnym skrzydłom, żebyście zaufali swoim darom, żebyście zaufali swoim talentom, żebyście zaufali sobie, swojej intuicji, swojemu instynktowi, ale również jest to zaufanie, które może jest nadszarpnięte, może jest gdzieś zawiedzione czyjeś zaufanie. Może to dotyczyć relacji romantycznej, może to dotyczyć relacji partnerskiej, relacji przy, w przyjaźni. Może to też ktoś zawodowo zawiódł Wasze zaufanie w Waszym otoczeniu, jeżeli chodzi o osoby, które otaczają Was w pracy, ale przede wszystkim chodzi też o to zaufanie, zaufanie ukochanemu, odnowienie zaufania z partnerem, albo też zaufanie, jeżeli jesteście singlami, że nadejdzie nowa osoba w sierpniu. Ta karta mówi: przygotuj się na Twojego życiowego partnera. Do Twojego związku wraca romantyzm, jeżeli jesteście w stałej relacji, wraca powiew uczuć, powiew świeżości, romantyczne randki, spotkania, romantyczne wyznania, ale też uwierzcie, że jesteście warci miłości. Jeżeli chodzi o singli, uwierzcie, miejcie zaufanie, że spotkacie kogoś na waszej drodze, gdzie serce zabije mocniej, gdzie będzie ta tak zwana chemia, gdzie pojawi się uczucie, pojawi się być może prawdziwa miłość. I mamy kartę ponownych narodzin. Wymyślenie siebie na nowo. To jest to, co powinniście zrobić. Wymyśleć, zdefiniować siebie na nowo. Stanąć przed lustrem i powiedzieć: jestem dobra, jestem wartościowa, jestem piękna, mądra, mądry, piękny. Stwórzcie swoją własną rzeczywistość, tchnijcie w życie, w swoje marzenia. Więc jacy chcecie być, jaką rzeczywistość chcecie mieć wokół, jakich ludzi chcecie mieć wokół, jakie chcecie tworzyć związki, relacje. To będzie bardzo ważne. Napisanie swojej historii od nowa. Co to znaczy? To znaczy nie grzebanie w przeszłości, nie opowiadanie o ekspartnerach, eks-związkach, eks-przyjaciołach, nie opowiadanie o tym, co Was zraniło, co było w przeszłości. Mówienie o tym, co będzie, mówienie o tym, co nadejdzie. Najlepiej tylko i wyłącznie w dobrych słowach. Bo karty duszy radzą: uwolnij się od przeszłości. Podejmij ryzyko i doświadczenia jako drogę do wzrostu i nauki, czyli to, co Was męczy, to, co Wam ciąży. Uwolnijcie. Piękny czas do tego to pełnia księżyca w znaku wodnika dziewiątego sierpnia. Podczas pełni powinniśmy spisywać na kartce to, co nam nie służy. Uwalniam ekspartnera i imię. Uwalniam się od poczucia winy, uwalniam się od poczucia obowiązku, uwalniam się od zobowiązań karmicznych. Uwalniam się i tutaj dopisać to, od czego Wy się chcecie uwolnić. Ta karta radzi: uwolnij się od tego, co było, bo co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. Będziecie mieli świetną intuicję. Twoja intuicja ma rację. Podejmij odpowiednie działanie. Rusz do przodu. Do startu. Gotowy. Ruszaj. Teraz jest doskonały czas na skok i złapanie pragnienia Twojego serca. Więc ruszacie do przodu. Coś u Was w życiu, moje kochane lwy, rusza do przodu w miesiącu sierpniu. Płyniecie na nowe wody. Uwalniacie się z tych głębin, z tej ciemnej wody. Zobaczcie, jaka woda tu jest ciemna, jak on chce wyskoczyć, jak on chce się uwolnić. A tu jest odpłynięcie na piękne, wspaniałe, spokojne wody. W miesiącu sierpniu ważną rolę może odegrać jakiś starszy mężczyzna dla Was, ale też może tutaj chodzić o Waszą energię. Bądźcie gotowi na przejście tej całej drogi. Czasami w tom i z powrotem, czasami się cofaliście, czasami upadaliście, ale to pozwoli Wam być najlepszą wersją siebie. Zobaczcie, on jest taki zmęczony, spracowany, ale, ale on ma tą mądrość. Te siwe włosy świadczą o mądrości. Ta karta też wiąże się z obserwacją i staraniem się być bardziej świadomym tego, kim naprawdę jesteście. Ta karta to świadomość, która mówi, podejmuję teraz dobre decyzje, podejmuję teraz naprawdę decyzje, które wiążą się z całym moim doświadczeniem. Nie wejdę już drugi raz do tej mętnej wody. Nie wejdę już drugi raz w takie relacje, w takie związki. Mamy też kartę podróżniczki, która mówi po prostu obieram nowy kierunek. Może podróż też jest pokazana dla Was w miesiącu sierpniu, ale ta karta to wiadomość, żeby powitać nowe możliwości, możliwości podróży, ale też podróży do świata wewnętrznego, do światów wewnątrz Ciebie.
Ta karta mówi też o cygańskiej duszy, więc poczytania poprzednie życia droga duszy. Może ktoś ma cygańską urodę, jeżeli chodzi o lwy, ale też taka cygańska dusza. Zawsze na czytaniu duszy mówię, miałaś, miałeś cygańską duszę. Kochani, czas na podróż w nowym kierunku, czas spakować swoje walizki. Ona ma tylko torebeczkę. Ona nie bierze tych ciężkich waliz, tylko bierze swoje doświadczenie i rusza, rusza do przodu. Kolejną kartą jest strażniczka wody, więc może jakaś kobieta spod znaku ryb będzie ważna dla Was. Mamy poświęcić czas na refleksję, mamy połączyć się ze swoimi emocjami, poświęcić czas na zrozumienie tego, jak naprawdę się czujemy, co Was tak naprawdę blokuje. Może zróbcie medytację do poprzednich wcieleń, może zapiszcie się właśnie na to czytanie. Ja jestem rybką, więc pomogę. Wiedzcie, że Wasza wrażliwość to nie jest klątwa, to jest dar. Lwy są wyjątkowo wrażliwe. Lwy też mają świetną intuicję. Lwy mają świetne połączenie ze światem emocjonalnym, ale woda to też żywioł, który mówi o wielu wiadomościach, więc możecie mieć sporo wiadomości też właśnie w miesiącu sierpniu. Ściskam Was, kochane lwy, i przechodzimy sobie do znaku Strzelca. Dla strzelców pokazana jest karta członka starszyzny. Wyłam się z rodowych schematów, więc pierwsza wiadomość mówi wyłamanie się z rodowych schematów od linii ojca. Jakie Wy mieliście rodowe obciążenia? Czy znacie, kochani, te obciążenia? Jeżeli nie, zapraszam na czytania lekcji i długi karmiczne. Każda rodzina ma wiele swoich tajemnic. Tutaj na pewno dla któregoś ze strzelca jest wyłamanie się z rodowych schematów, pozbycie się ograniczeń, które nałożyli na Ciebie członkowie rodziny, Twoi przodkowie, Twoi być może dziadkowie, ojcowie, zarówno ci dawni, jak i ci obecni. Więc też tutaj tyczy się członków rodziny, myślę, że od drugiego pokolenia. Wiedzcie, że energia waszej duszy jest potężniejsza niż genetyka i tak naprawdę te wzorce behawioralne. Ta karta mówi, coś jest tutaj na rzeczy, jeżeli chodzi o linię ojca. Człowiek, członek starszyzny to też jest człowiek, który przychodzi z wiadomością o uzdrawiającej zmianie. I będzie to uzdrowienie i będzie też ta zmiana, bo macie wielkiego duchowego nauczyciela. Wyciągnijcie naukę z duchowych doświadczeń. No właśnie, może z tych duchowych doświadczeń przodków, żebyście wy nie odrabiali lekcji za waszych przodków, żebyście wy złamali te, te schematy rodowe, żebyście przecięli te więzy, te więzy rodowe. Wiedzcie, że to, co się dzieje wokół was, jest tak naprawdę natchnione boskością. Wyciągnijcie lekcje z poprzednich doświadczeń, a następnie może podzielcie się z nimi, nimi z innymi. Możecie spotkać mentora duchowego, możecie dowiedzieć się coś więcej o waszym przewodniku duchowym. Może zostać wam pokazany przewodnik duchowy. Tutaj właśnie czytania duszy też pokazują, pokazują waszych przewodników, którzy chcą być wam pokazani. Ale piękna nauka życiowa jest dla strzelców wyciągnięta i mamy strażnika ognia.
Mamy rozpalenie swoich pasji. Więc połączcie się ze swoimi pragnieniami. Iskry mogą doprowadzić do czegoś pięknego. Odnalezienie pasji, monetyzowanie pasji. Ale słowo pasja będzie ogromnie ważne, jeżeli Wy tą pasję rozbudzicie, jeżeli Wy tą pasję pokażecie, no macie kartę zachwytu z kart duszy. Podziękuj losowi za coś, co się wydarzy i ciesz się życiem. Szukaj przyjemności w małych rzeczach, ale strzelec w miesiącu sierpniu się czymś zachwyci. Strzelec kogoś czymś zachwyci. Strzelec spełni jakieś swoje życzenie, marzenie, bo karty żywiołu wody mówią: wypowiedz życzenie. To magiczny moment. Ciesz się jego manifestacją. Pełnia, która życzenia spełnia, nastąpi dziewiątego sierpnia. To jest czas na manifestację, to jest czas na afirmację, choć często macie takie blokady, moi kochani, które niestety nie, po-, nie pozwalają Wam ruszyć naprzód. Powinniście się uwolnić, właśnie powinniście zerwać te więzy, zerwać te węzły, odciąć te węzły. Widzę tutaj, że ktoś odzyskuje wolność, widzę, że ktoś może odzyskuje wolność w związku, może odzyskuje wolność od jakiejś relacji, może odzyskuje wolność od jakiejś sytuacji, która go obciąża, ale jest wolny. Wybieracie wolność, upominacie się o swoją niezależność. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo czas odzyskać wolność, czas ruszyć naprzód i czas podwo- pozwolić odejść temu, co stare, niepotrzebne, aby mogło nadejść nowe, aby mogło nadejść piękne. I wy, kochane strzelce, macie kartę magii. Znowu pomyślcie życzenie, uwierzcie w cuda, otacza was magia, otaczają was piękne, nowe, wspaniałe możliwości. Zwłaszcza jeżeli chodzi o sytuacje biznesowe, zwłaszcza jeżeli chodzi o własny biznes, zwłaszcza jeżeli chodzi o monetyzowanie swojego hobby. Karta rada, jeżeli chodzi o biznes, jeżeli chodzi o relacje, spójrzcie oczyma innych. Dostrzeżcie coś z perspektywy obserwatora, takiego obserwatora z zewnątrz, bo czegoś nie widzicie, czegoś nie dostrzegacie, ale macie też prawo duchowego przyciągania. Nieprawdopodobne z jak wielu talii kart wychodzi Wam to, że możecie przyciągać do siebie miłość, obfitość, ale też ta karta mówi: uważaj, o co prosisz. Słowa mają moc. Słowa mają ogromną moc, więc uważajcie, w jaki sposób formułujecie pragnienia do wszechświata. Ostatnią z kart dla strzelców jest karta kryształów, więc kryształy pomogą Wam Osiągnąć to, czego pragniecie. Kryształy pomogą Wam się oczyścić. Na przykład tutaj mamy selenit, silnie oczyszczający kryształ. Jeżeli chcecie przyciągnąć obfitość, kryształ malachit. Jeżeli chcecie przyciągnąć miłość, kryształ kwarc różowy. Jeżeli chcecie się oczyścić, kryształ ametyst. Ja do każdego spotkania prywatnego, czy to jest półgodzinna konsultacja, godzinna, czy to jest czytanie nagrane, dobieram do Was kryształy, ale też subskrybujcie mój kanał, bo będę tworzyła kryształowe odcinki. Ściskam Was, kochane strzelce, i życzę cudownego miesiąca sierpnia. Do zobaczenia na kolejnych czytaniach oraz na czytaniach prywatnych.